Siemaneczko wszyscy widzowie, ze mną jest Serek.
Dzień dobry.
I dzisiaj pogramy w Kowala Jacka. Niestety nie można w to grać na dwie osoby naraz, to Serek będzie sobie tam grał i będzie nam mówił, jak mu idzie. Dobra, no to zaczynamy.
Powiedzieć ci coś?
Co?
Zrobiłem pierwszy miecz, wiesz jaki?
Jaki?
Powyginany.
Koleś! Dobra, pierwszy mamy miecze. Dobra, startujemy. No, zaczynamy. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy?
Sam kopel.
Dobra, jest jakiś nietoperz, żółw, nietoperz. Jedziemy. Kto pierwszy? Zrobię lepszy miecz od Serka.
To wow. Mój jest oryginalny.
Dobra, jedziemy. <clears throat> No właśnie, to jest Serek jest zawsze oryginalny. Dobra, machamy myszką.
Kurde, great i perfect, fuck. I to jest jak great.
Dobra, dobra, nic. Ja już tutaj
Tak, miecza.
ja tu ostrzę wszystko. Great. Good. Good, great. Ja jestem piękny.
Na naszym prywatnym z Pudzianem my trochę lepiej graliśmy.
Więc nie uznajcie nas za lamy, proszę.
Bo my <laughs> graliśmy w to 1,5 godziny.
Tak dokładnie godzinę i 21 minut.
Cicho.
Perfekt. Perfekt.
Great! Great!
Perfekt.
Great!
Czy będzie 100? No naprawdę, 90, 100, 99, 100. Kurna. I to jest mój fakt. Niestety Serek ode mnie lepiej robi miecze, ja słabiej. Ja dobrze robię piki i łuki.
A dobrze będę przyklejał pianki.
<laughs>
Perfect, great, okej.
Good, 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 good. Nie no, tam. A tak dobrze mi szło. Miałem same good.
Co robisz?
Miecz.
Większy?
Mhm.
Perfekt.
Nie.
No great. No i perfekt. No, może być. Serek, który miecz już robisz?
Ostatni.
Ja też.
Great!
A ty gdzie a ty już ostrzysz?
No.
Dobra, ja jestem w piecu dopiero.
No nie otwierasz czy otwierasz?
No, nie, bo jem kanapki.
Jakie to są chipsy?
Ogólnie później będziemy dostawać nowe bronie i takie tam rzeczy, ale na razie mamy tylko miecze. Chyba, Serek, w następnej misji dostajemy ten, od razu łuk, z czym się mylę.
O, tak, łuk.
No.
Zostaw Michał. Kurde, prawie cały miecz perfekt zrobiłem.
Miałeś to samo co ja. Ja miałem całą linię serii Good.
Weź już nie rób.
Dobra.
31 time bonus.
Good, kurde. Nie wiem, ja zobaczę, ile mam. Szczerze się boję. Przepraszam. Dobra. Jak ci idzie, Serek?
Awesome, strzała, a glot perfekt. Zrobiłem cały łuk.
Ja teraz będę naciągał.
Moje statystyki 167, 98. I masz jeszcze świnkę po tym.
Wiem, też mam.
Mam wszystko z brązu.
Ja nie chcę marnować itemów.
Co pijesz?
Poczekaj. To owocowe.
Dasz
Wszystko stówka, je, a.
się na...
Dobra, mieczyk, szybko.
Pobaw się, napij.
Co?
Napij się.
Dobra, z brązu.
Później będziesz zły?
No a co?
Mam już 7 kryształów.
Jakim cudem?
Nie wiem, ale mam.
Ja teraz robię miecz.
Ja drugi łuk już robię.
Takiego co miałem. Kocham cię, Dawid. Dobry.
Dobra. Ja jeden łuk będę miał z koprem.
Ja też.
100, 100.
Już?
Bonus 36.
Ja jeszcze robię.
To ty to robisz? A widzisz, jaki kwiatek?
Serek, wyłącz muzykę. Dobra, bo ja i tak tu będę jakąś muzykę wstawiał.
Ktoś mi napisał.
Co?
Nie wiem, mam go w dupie na razie.
37 bonusu, a ty?
38.
Kurna, zawsze jesteś lepszy.
Ja już walczę z ostatnim.
Ja dopiero zacząłem.
GZ.
Mam pytanie.
Pewnie gra. To ja odebrał. Nie, już się rozłączył. Dziwne. Ale ze mnie zgapił, też napisał, że lubi plan.
Serek, usuń go!
Poczekaj, zbieram hajsiwo.
Masz go usunąć!
Dziękuję.
Usunąłeś?
Aha.
Tego nie było, nic tu się nie działo.
Mam już level trzeci.
Ja walczę z ostatnim.
Piesek się cieszy, ale chcę zobaczyć, co dostałem. O, cannonball teraz dostajemy.
Teraz?
Tak.
Wow, fajnie. W końcu sobie popsujesz tą klawiaturę, a nie mi.
Nie, ja nie będę spawał. Potem toporek będziemy mieli jakiegoś bossa.
Z tego zrobisz.
No nie, łucznik mi spierdzielił.
A mi nic nie spierdzieliło.
No bo ja miałem za mało itemów. What the hell, ile grotów? Ja go dostałem chyba z dwa groty do strzału. Dlaczego łucznik strzelił w nic? Mam pytanie.
Logika.
Logic, co nie? Logic. To jest logika tej gry. Wygrałeś, musiał ci ktoś strzelić. Nie wiadomo dlaczego.
Łucznik, Other, Craft, Bow. Ja sobie dokupiłem tego brązu trochę.
O, jest sklepikarz.
Ja mam 40 brązu.
Wow, ja też sobie chyba kupię.
Opłaca się.
O, Frozen Arrow.
A, bo ja dostałem itemy do Strongholda, no tak.
Oglądałem to.
Bo Serek, wiesz jak to działa?
Tak.
Że jak masz jakiś item, to ci to daje do tego.
Nie, sobie zawiążę. Weź mi zawiąż.
Bak.
Weź mi zawiąż.
I będę mógł zrobić miecz z żelaza.
Później mi zawiążesz?
A ty, Serek, ile masz ironu?
9.
To mało, ja mam 10.
No ja właśnie oszczędzam, bo będę robił toporek.
A toporek 10 chyba. Tak?
Tak?
Ej, a po tej misji mamy topór?
Tak.
To ja też oszczędzam. Bo nie wiedziałem, co mamy.
Jej! O kurde, 100% strenging!
Śnieżnej, teraz mi się nie opłaca zmarnować śnieżnej grotu i tego. Ja mu leczenie.
Ja zrobiłem takiego motylkowego grotu, ten.
No, taki czerwony?
Mhm.
Na leczenie?
Tak.
To ja ten sam. Stówę wszystko miałem.
Ja też.
Miecz.
<laughs> Mogę to grać?
Mhm.
A później idziesz?
Michałku, cicho.
A później idziesz?
Tak.
Jakby co, to był brat do Dawida. Bez komentarzy. Teraz po tej misji już kończymy.
Patrz.
Spoczko.
No chyba, że to dzielimy na dwie części.
Tak.
A u ciebie, wiesz.
No jak to robimy?
Nie, po tym już idziemy do siebie.
Dobra.
O kurde, jakie głupie strzały.
Idzie to.
Great i ten awesome. Kurde się...
Ja zawsze strzały mam dobre.
No ja nie, bo mój brat mi ruszył krzesło.
Nie, nie, nie.
Cicho mi.
Mhm.
My na swoim, ja u Pudziana jak jestem, to my mamy takie konto, znaczy taką postać na tym, że...
Za chwilę będziemy mieli tam macugę.
A graliśmy półtorej godziny.
Godzinę i 21 minut. To są, trzeba znać szczegóły.
Nie trzeba.
Mój brat cię pocisnął.
Nie trzeba. Trzeba odłać tylko telewizor. Albo laptop. Tak się oszczędza konto.
Pudzian jesteś?
Jestem.
Jestem posad.
O, mam 4 do Peżeta. Osom.
A, i ja Serek, jak ty dzwoniłeś do tego, do Cisaka, to ja to wytnę. Bo i tak bym musiał trochę skrócić odcinek.
Spoczko, jak ktoś do mnie napisał.
Spoczko.
A, jak Cisaka usunąłem spoczko.
Spoczko. Ty nie kochasz? Jak?
Bot. 28 time bonus.
Czy będę lepszy?
Nie.
29! Łyso!
Nie.
Serek zawsze...
Szykuj się na spamienie.
No nie, ja nie będę spamił, ja będę kulturalnie klikał. No właśnie.
No Michał.
Ja ciągam.
Łopoj. Naprawdę, zabiłem stwora i wysłałem kulę dopiero.
Nie, hajsiwo.
Nie, właśnie
Serek tak nagle. Nie! Wróć do mnie!
Wiesz, co zebrałem?
Co?
Ja to zebrałem, a ty mówisz, nie, wróć to.
A, myślałem, że nie zabrałem.
No później jeszcze nagramy jakiś odcinek z FIFA, jak miotę Pudziana i jeszcze takie.
Tak, jak mam to nagrać? Mam pytanie.
Nie wiem, jakoś się da, Polak potrafi.
Tak, Polak potrafi jechać najlepszy klub na świecie Polską, to nie?
Mhm. No ale Boniek ma dużo siły.
No, po prostu. My, Serek wczoraj u mnie był, graliśmy, tak, klasyczna jedenastka versus Polska, wygrałem 1-0.
Nie, bo wyłączyłeś konsolę.
Cicho, wygrywałem do pierwszej połowy.
A później bym cię zmiótł.
Łącz. Dawid. Czemu?
Już nie można już.
Dlaczego mieć... Nie, nieważne, dobra.
Bo jestem fajny.
Nie.
Hej!
Dostaliśmy double A!
Pająk!
Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku.
Nie!
Cześć!
Jeszcze